Siemanko, dzisiaj gra znowu z motorów. Trace Race. Proszę was o zostawienie łapki w górę i subika. Tak bym chciał dobić pod tym filmem z 10 łapek w górę. O ile to będzie film. Jak nie podobają się moje filmy, no to po prostu nie będę zmuszał do oglądania i subskrybowania. Ajajaj. Od razu już w 46 sekundzie. Przepraszam was za reklamę, ale niestety mnie nie stać zbytnio na VIP-a. Albo po prostu bez reklam. Ja dopiero zaczynam nagrywać. To jest nowy kanał. Więc niezbyt ten potrafię jeszcze się obsługiwać. Mam też CapCuta, który nazwę podam w opisie. Discorda tu nie mam. Chociaż mam zamiar mieć. O nie, tunel najgorszy. Bo nie dość, że jest ciemno, to dodaje tylko zero. A właśnie, sprawdzamy do ilu się rozpędza to. Czy motocykl? 300 na godzinę. Chłopie, coś ty. <laughs> Dobra, kontynuuj. Niech już przeboleję. Mam zamiar też nagrywać Minecrafta. <laughs> Dobra, od nowa. Już jak teraz się zderzę, no to wtedy dalej nie będę grał, tylko zrobię misję.
Nie, 400, 142 km na godzinę się rozpędzanie. 300. Znaczy 130, nie 300. Dobra. Czas wykonać misję może jakąś do siódmego poziomu. Ej, idealnie. U, postępy. O. Przejdź 5 km. Wyprzedź 20, 20 samochody. Ukończ tryb jednokierunkowy dwa razy. Aha. Nie, nie stać mnie 9,99, to za dużo. <laughs> Dobra. Misja siódma. Nie mogę przejść misji siódmej. Bo to jest ten, muszę wyminąć. A nie. To ktoś mi pisze ten. Ktoś ma do dobrego telefonu. Czemu ten zderzenie się zabiera czas? Ja nie zdążę w 2 kilometry przejechać z takim czasem. A to jest jeszcze dwukierunkowa. Więc muszę uważać auta, które też jadą z naprzeciwka. Ajajaj! Nie! Przegrałem to! Przegrałem! Nie uda mi się tyle przejechać w 6 sekund. No, mówiłem, koniec. Dobra, kontynuuję. Może mi się uda z kontynuacją tego. Dobra. Fiu, udało się. Już siódmy level. Następnie, dobra. Do zobaczenia, do następnego i pa pa.